Cześć, witajcie widzowie, jestem Karol. I dziś będziemy karmić moje mrówki ugotowanym kurczakiem. W początku przygotowujemy taki kawałek mięsa, nabijamy go na patyczek. Wkładamy go do szklanki z wodą. Woda musi mieć przynajmniej dziewięćdziesiąt stopni Celsjusza. Trzymamy w wodzie naszego kurczaka, dopóki się nie zrobi biały. To będzie oznaczało, że jest gotowy, ugotowany. Kurczak zrobił się już biały, więc daję go mrówkom. Moje mrówki pierwszy raz będą jadły taki pokarm. Wrzuciłem kurczaka do terrarium. Za chwilę przyjdą mrówki i zasmakują kurczaka. Na dziś to już wszystko, do zobaczenia.